Tak.
<laughs> Stary, no raczej nie inaczej. Nie, nie, ja mam snajpę. Chcesz snajpę?
Mm, Daj spróbuję strzelić.
Bo ja nie umiem to trochę jakby, wiesz co chodzi. Wiesz co B.
Tak, tak. Le- Stówę, stówę dostał. Dawaj, wjeżdżamy w ich. Tam.
Dobra. Łatwo z kidami. Uważaj, bo po prawej chyba też ktoś tam jest.
Minus dużo. Lecz się teraz i no. Nie, to już wieża Eiffla zbudowało. Chodź może do krzaka jakiegoś. Albo na ten zrzut.
Czekaj.
A nie, on jest nie w strefie.
Ty, tu jakiś typ chyba jest dalej.
Zrzucam go. Bardzo dużo dostał. Znaczy jedenaście. Jeszcze jeden jest.
Co to było?
Kolejny.
Strzelają chyba. No ty no. Ale cringe.
No. Tu jest chłop. Albo nie? Uciekł już. Dawaj, chodź. Yy, wjeżdżaj od góry, a ja od tutaj.
Ale gdzie mam iść w ogóle?
Tutaj tego gościa. Dostał trzydzieści cztery.
Gdzie to jest w ogóle?
No dobija mnie tutaj sobie.